Serdecznie na naszej dzisiejszej konferencji prasowej, która poświęcona jest złożeniu przez Ruch Palikota projektu ustawy o in vitro. Projekt, który Ruch Palikota składa do Sejmu, do marszałka Sejmu, jest projektem, który powstał na bazie projektu wypracowanego przez Komitet Społeczny, projektu, który powstał w roku 2009 i jak Państwo zapewne pamiętają, jest to projekt, w który zaangażowane były różne podmioty społeczne, więc organizacje pozarządowe, jak Stowarzyszenie Nasz Bocian, którego przedstawicielką jest pani Agnieszka Sadłowska, Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny oraz eksperci profesor Kubicki, profesor Eleonora Zielińska, profesor Szawarski, profesor Hołówka i wielu innych. I ten projekt został złożony do Sejmu właśnie w 2009 roku i w wyniku prac projekt ten został przyjęty przez Komisję Polityki Społecznej i Komisję Zdrowia. I myśmy, zastanawiając się, który projekt przyjąć jako ten bazowy, doszli tutaj wspólnie ze Stowarzyszeniem Nasz Bocian, że najlepiej będzie złożyć ten projekt, który został wypracowany i przyjęty przez poprzednią komisję sejmową, ponieważ ten projekt tak naprawdę jest w niewielkim stopniu zmienia substancję naszego pierwotnego projektu, natomiast aktualizuje ten projekt o zmiany prawne, które zaszły w tym czasie. Co więcej, ten projekt myśmy teraz właśnie po dyskusji w ramach tego zespołu, który nadal funkcjonuje, doszliśmy do wniosku, że do tego projektu trzeba wprowadzić drobne korekty i w związku z czym ten projekt, który składamy, to jest projekt o nazwie ustawa o zmianie ustawy o pobieraniu, przechowywaniu i przeszczepianiu komórek, tkanek i narządów, czyli tak zwana ustawa tkankowa. Istotą tego projektu nie jest wchodzenie w procesy medyczne, w procedury ściśle medyczne, wyłącznie w takim zakresie, w jakim ma to związek z kontrolą, z monitorowaniem pewnych procesów i procedur przeprowadzanych przez kliniki zajmujące się leczeniem metodą in vitro, bo tak naprawdę my uważamy, że nie należy, nie jest rolą parlamentu wnikanie w procedury bardzo wysoko medyczne, że to jest sprawa lekarza i pacjentki tak naprawdę. I lekarz co do tego, jaką procedurę, w jakim zakresie ją zastosuje, to lekarz w oparciu o najnowszą wiedzę medyczną podejmuje ostateczną decyzję. Ten projekt, zgodnie z naszym projektem, dostęp do procedury in vitro będą miały osoby bez jakichkolwiek zewnętrznych ograniczeń, w tym sensie, że nie małżeństwa na przykład, tylko każda osoba, która może i jest zainteresowana z powodów medycznych, może się poddać tej procedurze. I cały ten projekt tak naprawdę zasadza się na stworzeniu systemu kontroli nad tym, żeby zastosowanie procedur wspomaganej prokreacji odbywało się zgodnie z najlepszymi standardami medycznymi i zgodnie również z najnowszymi osiągnięciami medycyny. Ten projekt dopuszcza diagnostykę preimplantacyjną i tak naprawdę to właściwie jest cała istota. Jak Państwo zobaczą ten projekt, to mówimy o tworzeniu banku danych, banku komórek i zarodków i te banki będą monitorowane i będą monitorowały same te tworzone zarodki. Także to jest no, bardzo spójny, całościowy system, który by wreszcie doprowadził do tego, że procedury wspomaganej prokreacji, które w Polsce i tak się odbywają, że będą odbywały się pod odpowiednią kontrolą medyczną. To chyba tyle tytułem wstępu.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania?
Agnieszka Rucińska, Polskie Radio. Dzień dobry. Ja chciałam zapytać, bo wczoraj podobną jakby zapowiedź złożył Sojusz Lewicy Demokratycznej, że również złoży projekt dotyczący in vitro. Chciałam zapytać, rozumiem, że podstawowe pytanie, tam jest zawarta w tym waszym projekcie refundacja tego zabiegu, prawda? Czy nie?
Ten projekt, czyli ta ustawa tkankowa, ona nie zawiera kwestii refundacji, bo ona się zajmuje wyłącznie tą procedurą medyczną. Natomiast bardzo się cieszymy, że Sojusz Lewicy Demokratycznej składa projekt, który podejmie kwestię refundacji, bo to jest również konieczna sprawa. Także jeżeli oni to złożą, to oczywiście ta kwestia, w tej sprawie na pewno będziemy współpracować.
Jeśli mogę tu dodać dwa słowa, to są projekty kompatybilne, to znaczy jeden z drugim bardzo świetnie współpracuje i oczywiście popieramy ten tak zwany projekt pani Senyszyn, bo o tym pewnie mówimy.
Tak, tak. Tam jest też zawarty taki zapis, że ta refundacja miałaby obejmować jakby trzy próby zapłodnienia in vitro. Czy Pani zdaniem to jest dobry pomysł, jak Pani ocenia ten zapis?
Ten zapis trzyma się ogólnie przyjętych europejskich standardów i myślę, że gdybyśmy mieli refundację trzech prób, byłoby to bardzo dobrze.
Proszę bardzo.
Brygida Grysiak, TVN24. Pani Marszałek, czy to jest ten sam projekt, który w 2009 roku składał Marek Balicki, też jakby we współpracy z naszym Bocianem?
Ja tak chciałam wyjaśnić. To nie jest ten sam projekt, natomiast na bazie tego samego projektu, tak, bo pan poseł Marek Balicki był członkiem i jest nadal członkiem naszego zespołu, także tu też nie ma jak najbardziej żadnego konfliktu, bo kwestia jest taka, czy wrócić do projektu z 2000, myśmy się też nad tym zastanawiali tak naprawdę, co jest najlepsze, ale uznaliśmy, że powrót do projektu z 2009 roku oznaczałby, że trzeba by przejść jeszcze raz tę samą drogę, którą przeszła komisja, bo ten projekt przyjęty przez komisję jest bardzo dobrym projektem. Tam on nic tak naprawdę nie zmienił z tego, co było w tym naszym projekcie, naszym również pana posła Balickiego, tylko on został tak naprawdę zaktualizowany. I dla nas to było istotne, żeby to był już projekt zaktualizowany, a nie zaczynać całej pracy od początku, jeszcze raz go aktualizować.
A na czym polega, jeśli mogę wejść w słowo, aktualizacja?
To była jedna, tak za chwileczkę. A druga dla nas istotna kwestia to była również taka, że ten projekt, jak przypominam, został przyjęty przez komisję w poprzednim Sejmie, czyli przez głosami Platformy Obywatelskiej.
Między innymi PO, tak.
W związku z tym, jeżeli my teraz składamy, powiedzmy, w jakimś sensie projekt Platformy Obywatelskiej, bo Platforma Obywatelska go przegłosowała, wierzymy, że Platforma Obywatelska przyjmie ten projekt, bo to jest ich projekt, który oni przyjęli, tylko go nie zdążyli przegłosować. A teraz w odpowiedzi, jeśli chodzi o te zmiany, tak naprawdę te zmiany dotyczą to właśnie, tu jeśli chodzi o tę zmianę, jeśli chodzi, co się zmieniło w tym naszym projekcie w odniesieniu do projektu komisyjnego, to tam są niewielkie zmiany korygujące, ale najistotniejszą kwestię dotyczącą badań naukowych wyjaśniłaby pani Agnieszka Sadłowska. Bardzo proszę.
Projekt ustawy w przepisach karnych w obecnym brzmieniu tego projektu przewiduje ograniczenie możliwości prowadzenia badań naukowych przez genetyków na genomie ludzkim. W związku z tym proponowana zmiana ma na celu dookreślenie, że chodzi o zakaz prowadzenia badań genetycznych na zarodkach, żeby nie było całkowicie zakazu prowadzenia badań nad genomem ludzkim, który by Który w obecnym zapisie jest przewidziany dla tego rodzaju badań kara 3 lat więzienia.
Czyli żeby można było.
Ale nie na genomie zarodka, tylko do określenia, że jest zakaz prowadzenia badań genetycznych na genomie zarodka, a nie generalnie zakaz badań na genomie ludzkim.
To są kwestie techniczne, kosmetyczne. Chodziło o uszczegółowienie i ten projekt, który składamy, jest po prostu wersją znacznie bardziej zaawansowaną, bo po prostu przeszła już całą tą procedurę komisyjną.
Pytałam też dlatego, bo SLD też pyta, też kuluarowo czy tajemnica, czy się ścigacie Państwo na projekty, zamiast wziąć usiąść, jeśli jest ten projekt gotowy już, popracować razem, nie wiem, złożyć razem. Wczoraj oni, dzisiaj wy i tak dalej, i tak dalej.
Ja tu stanowczo chcę powiedzieć, że my się nie ścigamy. Najważniejsze jest to, żeby osiągnąć efekt, a naszym celem jest to, żeby można było wreszcie o in vitro mówić tak jak we wszystkich cywilizowanych państwach i w Polsce. I no, uważam, że akurat ten projekt, który my składamy jako najbardziej zaawansowany legislacyjnie, powinien być tym projektem jakby najważniejszym, bazowym i liczymy na to, że Sojusz poprze tutaj nas w tej
Bazowym do prac komisji.
I tam, gdzie mowa o refundacji, chciałam zapytać, czy Państwo, bo w projekcie nie ma, rozumiem, ale popieracie postulat Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
sprawie.
Czy to nie jest jakaś nieodpowiedzialność za budżet? Tak jakkolwiek okrutnie by to pytanie dzisiaj brzmiało. Mówimy o kolosalnych cięciach, także na ulgach na dziecko i tak dalej, i tak dalej. Podwyższeniu wieku emerytalnego. Kobiety już zabierają głos w tym temacie, protestują. No i nagle jakby jest postulat finansowania in vitro z budżetu państwa. Czy na pewno tu i teraz, jakby to miało wyglądać Państwa zdaniem, żebyście poparli taką zmianę? Rozumiem, chyba że szykujecie jakąś kolejną ustawę, która będzie obejmowała refundację.
Panie redaktor, my przede wszystkim szykujemy liczne projekty ustaw i nowelizacji ustaw, które wprowadzają oszczędności w budżecie. W związku z tym akurat te niewielkie pieniądze, o których tu mówimy, bo w skali budżetu to są bardzo nieznaczne kwoty, na pewno nie położą się cieniem na budżet państwa. My mówimy po prostu o kwotach, które są w skali budżetu naprawdę bardzo niewielkie.
A jeszcze jedno chciałabym dodać. No, nie może być takiej sytuacji, żeby osoby ubezpieczone, które cierpią na chorobę niepłodności, choroba niepłodności jest uznaną chorobą przez Światową Organizację Zdrowia, żeby te osoby miały być dyskryminowane w swoim dostępie do świadczeń i usług medycznych, które im są potrzebne. Muszą się znaleźć na to pieniądze, ponieważ osoby niepłodne mają takie same prawa w dostępie do służby zdrowia, jak osoby chore, nie wiem, na chorobę serca czy inne problemy zdrowotne.
Jeśli mogę dopytać Panią Marszałek, czy Pani się odwołała od decyzji sądu?
Tak, została złożona apelacja w tej sprawie.
I czy złożyła Pani wniosek o odtajnienie zgodnie z zapowiedzią?
Nie, ja nie mówiłam, że ja złożę wniosek o odtajnienie, natomiast Uzasadnienie wyroku sądu jest na stronie Federacji już od ponad tygodnia.
I do pana posła pytanie o publikację Rzeczpospolitej dzisiaj w sprawie pana posła Kotlińskiego. Co państwo jako klub zamierzacie z tym zrobić, tak?
Znaczy, moim zdaniem, przepraszam, że wejdę w słowo, to nie jest publikacja w sprawie pana posła Kotlińskiego, tylko w sprawie pana Ryszarda Z., <clears throat> który jest, jak wiadomo, od dawna bardzo niewiarygodną osobą.
Czy dla państwa...
Zostało to podkreślone i wyjaśnione w sprawie domniemanego samobójstwa pani Barbary Blidy i od tamtej pory uważamy tego człowieka za totalnie niewiarygodnego. W związku z tym trudno mi się odnosić do wypowiedzi takiej właśnie osoby.
Ale nie będziecie wyjaśniać. Ale wyjaśnialiście państwo, nie wiem, z panem posłem Kotlińskim, pytał go pan o tą publikację, o tą wymianę maili.
Pan poseł Kotliński rozmawiał ze mną na ten temat i taką właśnie informację od niego dostałem, że ten człowiek jest kompletnie niewiarygodny, w związku z czym wszystko to, co on opowiada, podlega no jakby dziesięciokrotnej ocenie, bo no nie mamy prawa wierzyć w to, co opowiada ten pan. Natomiast jeżeli chodzi o samego pana posła Kotlińskiego, ja myślę, że on w przeciągu najbliższego czasu wystosuje w tej sprawie oświadczenie, z którym państwo się na pewno będziecie mogli zapoznać.
Chciałam jeszcze zapytać o propozycję Polskiego Stronnictwa Ludowego w sprawie wydłużenia wieku emerytalnego kobiet. Z zaskoczenia wobec koalicjanta PSL proponuje, by rozważyć taką opcję, że w zależności od liczby urodzonych dzieci kobieta mogłaby pracować krócej niż do 67 roku życia. Proponowano tak z jednym dzieckiem na przykład 3 lata krócej i tak dalej. Tak w Czechach to funkcjonuje.
Tak, no to jest propozycja, nad którą pewnie warto się zastanowić. My nie mamy w tej chwili gotowego stanowiska na ten temat, natomiast w tej propozycji premiera dotyczącej wydłużenia wieku emerytalnego, którą my generalnie popieramy, nam jednak bardzo zależałoby na tym, żeby poza wprowadzeniem takiej zmiany przede wszystkim zrobić symulację, co by to oznaczało dla kobiet po 60 roku życia, które nie mogą znaleźć pracy. Bo to jest kluczowa sprawa. Czy my chcemy tutaj wprowadzić wiek, czy przedłużyć wiek emerytalny dla kobiet, dla której tej pracy nie będzie, to i tak będziemy musieli płacić na zasiłki dla takich kobiet. Więc bez takiego myślenia na ten temat, no, wydaje mi się, że ten projekt, nad którym, jak rozumiem, pan premier dopiero jeszcze pracuje albo go jeszcze nie ma,